Siemano, z tej strony D I I M dwa i dzisiaj pokażę wam, jak zrobić swoje tło na YouTubie. Bardzo prosta rozpo-, odpowiedź. Dzieli się to na kilka urządzeń, od tabletu poprzez smartfona, komputer i telewizor. Tak wygląda nasza cała podstawa. To możecie sobie skopiować na blogu, dodam wam linka. Wystarczy kliknąć prawym przyciskiem, wziąć zapisz obraz do jakiegoś folderu. OK. Ale ja na przykład pokażę wam, jak to wygląda. Tu macie wymiary dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc czterysta czterdzieści. To są wymiary w ogóle całego naszego tła. Małe logo, czyli takie, takie jak ja mam tutaj teraz na YouTubie, bez żadnych powiększeń i tak dalej, wygląda tak jak ten żółty prostokąt. Na tabletach i na innych urządzeniach, tych co mają rozdzielczość tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia, czyli tą H D, macie już rozdzielczość z tym czerwonym, czyli żółte plus czerwone. A na P C-tach, które mają większą rozdzielczość, tam ponad tysiąc, no Full H D można tak powiedzieć, mamy tą rozdzielczość, czyli plus te czarne rzeczy. Gdzie to było? Tu było. No i mamy tutaj zielony, czerwony i żółty. To jest ta nasza podstawowa, podstawowy prostokąt, który powinniśmy jakoś wypełnić. Jeśli chcemy, żeby użytkownicy telewizorów też mieli jakiś tam, wiecie, sens oglądania naszego kanału, chociaż wątpię, że ktokolwiek na T V ogląda, chociaż nie, jak patrzyłem w statystyki Google'a, teraz dodali urządzenia, to na telewizorach tam nie za dużo osób ogląda tak naprawdę. To macie całe dwieście pięćdziesiąt sześć na tysiąc czterysta czterdzieści. Trzeba to po prostu jakoś wypełnić. Może jest to proste, ale trzeba po prostu pomyśleć, jak to sensownie zrobić, by tu była nazwa w żółtym, tu były jakieś, wiecie, fajne rzeczy po prostu, które można... Można oczywiście to podzielić na mniejsze kwadraty, prostokąty i tak dalej i po prostu, wiecie, pozmieniać, dodać jakieś na przykład dokładki gier, jeśli się nagrywa z gier. No ja zrobiłem sobie coś takiego, chwila, tu było lepiej to widoczne. I na razie nie będę tego zmieniał, pomyślę dopiero nad zmianą za jakiś czas, może w następnym tygodniu coś mi wpadnie do głowy, żeby coś zrobić. Jeśli pomogłem, tu macie, jak coś widzicie, całe tło, to, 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 czyli wystarczy kopiuj, wklej, zapisz jako i macie tło. Link wrzucę wam do opisu, żebyście mieli jak wejść. I tu jeszcze macie dokładny opis, jakbyście nie zapamiętali. To by było na tyle, zapraszam na kolejne odcinki. Do zobaczenia i trzymajcie się ciepło. Jeśli podoba Ci się ten poradnik, zostaw łapkę w górę. No i trzymajcie się ciepło. A jest bardzo ciepło. Do zobaczenia, pa pa.